No więc skonstruowałem sobie kolejne urządzenie elektroniczne do naszego Simsona. Tym razem jest to elektroniczny stabilizator wolnych obrotów. Jego sens istnienia jest taki, że <clears throat> silniki dwusuwowe, takie stuningowane, często mają problem z pracą na wolnych obrotach. W przeciwieństwie do czterosuwów potrafią sobie czasami zgasnąć od tak. Czy tam gdzieś przy, na światłach, przy hamowaniu. <clears throat> No, następuje zwykle chwilowe wzbogacenie mieszanki przez zmianę gdzieś tam poziomu paliwa, przechylenia i sobie to paliwo potrafi bardziej wcieknąć do cylindra przy na przykład ostrym hamowaniu. No i zgasić silnik. Czasem tak, czasem nie, różnie. W tym przypadku akurat czasem tak się zdarza. No i w związku z tym zbudowałem taki regulatorek, który będzie zapobiegał zgaśnięciu silnika. Czyli tego przy tym wzbogaceniu mieszanki. <clears throat> Więc <clears throat> jak ktoś zamykał kranik podczas pracy silnika na wolnych obrotach, zauważył, że silnik dwusuwowy zwiększa swoje obroty wraz ze spadkiem poziomu paliwa w komorze pływakowej, a więc wraz ze zubożeniem mieszanki. Dwusuw po prostu zaczyna wyć w pewnym momencie, zanim zgaśnie. No, więc ten układ napuszcza świeżego powietrza bez paliwa do, do króćca pomiędzy gaźnikiem a cylindrem. I to podnosi obroty silnika na dwa sposoby. Raz, że napuszcza dodatkowego powietrza, co zwiększa ilość mieszanki zastosowanej do cylindra, to jeszcze dodając samo powietrze, zubaża tą mieszankę, więc tym bardziej podnosi te obroty. <clears throat> Ten wtryskiwacz <clears throat> pobiera sobie powietrze przez ten niebieski wężyk tutaj z dodatkowego filterka powietrza, z tej samej gąbki, co jest standardowy filtr powietrza. Wtryskiwacz jest sterowany przez ten regulator tutaj, elektroniczny. Regulator dostaje sygnał obrotów, wie jakie są obroty silnika i w zależności od obrotów silnika wypracowuje sygnał otwarcia tego wtryskiwacza. Wtryskiwacz jest otwierany impulsami krótkimi, podaje powietrze impulsami. Te impulsy, konkretnie czas ich trwania, częstotliwość jest stała, ale czas ich trwania jest regulowany w zależności od obrotów silnika. Im bardziej obroty spadają, tym na dłuższe okresy czasu jest otwierany wtryskiwacz, nie? Tutaj mamy włącznik tego układu, tutaj jest potencjometr do regulacji, a tutaj dodatkowo jest lampka, która kiedy świeci, to znaczy, że wtryskiwacz jest otwarty. Teraz zobaczymy, że ten, te impulsy są bardzo króciutkie. One są w sumie długie jak na możliwości wtryskiwacza, który ma czas, czas otwarcia, zamknięcia rzędu dwóch milisekund, ale tutaj to jest czas otwarcia kilkadziesiąt milisekund do dwustu, nawet trzystu milisekund, bo częstotliwość tam jest około czterech herców. <clears throat> No zaraz odpalę Simsonka, pokażę, jak to działa.
Nie chcę mi odpalić. Zimny jest, ssanie chciał. No i widać jak, jak króciutkie to są impulsy. Każde mignięcie lampki to jest otwarcie wtryskiwacza. I teraz jak wyłączę sobie ten układ na żywca, to wtryskiwacz nie jest otwierany i silnik ma ochotę zgasnąć. Bardzo nisko schodzi, ale jak tylko włączę z powrotem, to od razu go podbija do właściwych obrotów. Pokażę to na obrotomierzu może, będzie widać. Wyłączam. Obroty sobie spadają do niskich. Silnik ma tendencję, może zaraz zgasnąć w każdej chwili. I teraz włączam układ. Widać, jak od razu podbija sztywno obroty do góry i utrzymuje w konkretnym zakresie. Te obroty, do których dąży regulator, regulując czas otwarcia wtryskiwacza, są tutaj ustalane tym potencjometrem. Ja mogę je sobie obniżyć troszeczkę, albo mogę sobie je podnieść. Widać, że czas się wydłużył, czas otwarcia wtryskiwacza się wydłużył. Ale ja przywrócę to, tak jak było. No. I to są takie obroty, co nam odpowiadają podczas jazdy. To mi odpowiadają i użytkowniczce Simsona naszy. Spada zawsze do tych samych obrotów. A jak wyłączę ten układ, to widać, że spada do dużo niższych. I nie są one w żaden sposób kontrolowane. Czasem sobie wzrosną, czasem spadną, a przy hamowaniu to w ogóle potrafi zgasnąć. Włączam z powrotem. Zawsze sztywno. No, także takie urządzonko. Takie urządzonko wymyśliłem.